Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o uroczystościach upamiętniających podpisanie Konstytucji 3 maja, krytyce papieża Franciszka przez Tomasza Terlikowskiego czy kandydaturze Sylwii Spurek na stanowisko prezydenta Polski.
Proszę Państwa, tegoroczne uroczystości z okazji kolejnej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja były skromniejsze niż zazwyczaj. Zazwyczaj bowiem odbywały się one na placu Piłsudskiego, pod grobem nieznanego żołnierza, no i tam się spotykało wojsko i tak dalej, a tym razem uroczystość odbyła się na Placu Zamkowym. No tam garstka obywateli, garstka mieszkańców Warszawy się zgromadziła, kompania honorowa Wojska Polskiego, no i pan prezydent, pani kierowniczka Sejmu, pan kierownik Senatu, pan premier Morawiecki, no i jeszcze ministrowie, pan Błaszczak, no i dyplomaci, ale chyba nie wszyscy. Zwraca uwagę, w każdym razie ja nie zauważyłem naczelnika państwa. Nie wiem dlaczego, czy też znowu był na kwarantannie, tak jak podczas wizyty prezydenta Bidena, czy też z jakiejś innej przyczyny nie stawił się na uroczyste obchody rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ale proszę Państwa, może być w tym pewien głębszy sens w tej skromnej oprawie, skromniejszej w każdym razie oprawie uroczystości. Otóż chciałbym zwrócić uwagę na przemówienie pana prezydenta Dudy, które no, sprawiał wrażenie, jakby nie czytał z kartki, tylko mówił z serca, że tak powiem. No więc szczerze mówił, skoro z serca to szczerze. No i powiedział tam dwie ważne rzeczy, że w związku z tym to skomplementował oczywiście rodaków, że tak otworzyli domy, serca i tak dalej przed uchodźcami z Ukrainy. No i w związku z tym stwierdził, że dotychczasowa historia stosunków polsko-ukraińskich została unieważniona. Jak została unieważniona, no to my bez żadnej historii nie możemy. Musimy sobie jakąś nową, nie wiem kto to będzie robił, tę nową historię napisze. Pewnie pani Bogumiła Berdychowska, być może z jakimiś kolaborantami z Ukrainy, no bo nową historię Polski to oczywiście Muzeum Żydów Polskich Polin już tam przygotowuje taką, żeby było dobrze. No i to jest jedna zapowiedź, którą można wydedukować z przemówienia pana prezydenta, zapowiedź tego, co się będzie działo. A druga zapowiedź to jest Takie dosyć zdumiewające stwierdzenie pana prezydenta, który zresztą powoływał się na proroctwo prezydenta Zełenskiego, że tylko patrzeć, a między Ukrainą i Polską nie będzie żadnej granicy. No to by potwierdzało te podejrzenia, że jakieś decyzje może już zapadły, o których jeszcze my nie jesteśmy oficjalnie poinformowani, ale prezydent Zełenski już tam coś musi wiedzieć. I to jest zgodne z tym pragnieniem serc gorejących uczestników debaty, jaka odbyła się 13 kwietnia w Mikołajkach z okazji tam takiego sympozjonu samorządowego. Tam właśnie wszyscy paneliści uczestniczący w tej debacie zgodzili się skwapliwie, że powinna powstać jak najszybciej Unia Polsko-Ukraińska. Skoro tak, no to znaczy, że Polska zostanie przyłączona do Ukrainy, a jeżeli nie będzie już granicy między Polską a Ukrainą, no to oczywiście narażamy się w ten sposób na to, że Rosja terytorium Rzeczypospolitej Polskiej potraktuje tak jak terytorium ukraińskie, co będzie tym bardziej racjonalne z ich punktu widzenia, tych kremlowskich tam bandytów i zbrodniarzy wojennych, że przez Polskę przechodzi główny strumień pomocy wojskowej dla Ukrainy. No to możemy się tu spodziewać, proszę Państwa, rozmaitych niespodzianek. Ale to jeszcze nic w porównaniu z tym, że nastąpił taki dysonans straszliwy i to na szczeblu nawet nie to, że światowym, ale zaświatowym. Dotychczas wydawało się, do niedawna, już od niedawna wydawało się, że Pan Bóg wreszcie się zdecydował, stanął po właściwej stronie mocy, wspiera, że tak powiem, Ukrainę, a tymczasem papież Franciszek w wywiadzie dla Corriere della Sera powiedział między innymi, że wyraził takie przypuszczenie, że przyczyną wojny na Ukrainie mogło być szczekanie NATO pod rosyjskimi drzwiami. No, ta deklaracja papieża Franciszka, to przypuszczenie papieża Franciszka ogromnie zasmuciło pana redaktora Tomasza Terlikowskiego, który no nie ukrywa swojego rozczarowania i skrytykował papieża Franciszka za trzy takie myślozbrodnie. Po pierwsze, że papież Franciszek jest naiwny. No to na pewno, <laughs> gdyby słuchał pana redaktora Sakiewicza, ewentualnie pani redaktor Edyty Lewandowskiej, no to by się tam podciągnął, że tak powiem, a tak, no to jest naiwny. Po drugie, pan Terlikowski zarzucił papieżowi i słusznie, że papież w ogóle nie zna świata. No kiedy miał poznać ten świat, skoro nawet pana Terlikowskiego nie przyjął nigdy na audiencji. Pan Terlikowski by mu powiedział, jak świat wygląda, z której strony świat jest posmarowany, <laughs> bo to takie rzeczy to już pan redaktor Terlikowski wie, a pan redaktor Sakiewicz w jeszcze większym stopniu tę wiedzę posiadł. No i wreszcie, ale to wszystko nic, te myślozbrodnie to jest jeszcze nic w porównaniu z trzecią myślą zbrodnią, której papież Franciszek w tej wypowiedzi się dopuścił. Otóż pan redaktor Terlikowski strasznie skrytykował papieża za to, że szczerze to <laughs> powiedział. No kto to widział, żeby ludzie, a zwłaszcza papieże, mówili szczerze? Powinni brać przykład z pana redaktora Terlikowskiego, który nigdy szczerze nie mówi, tylko zawsze tak, jak się należy, jak trzeba. I miejmy nadzieję, że papież Franciszek się opamięta, bo jak nie, no to nie wiem, co to będzie. W dodatku dowiedzieliśmy się od pana Jarosława Makowskiego z Gazety Wyborczej, że papież nie tylko jemu, ale samemu panu redaktorowi Michnikowi odmówił wywiadu. No to rzeczywiście już dobrze to nie wygląda. Nie ma rady. Powtórzę swój postulat racjonalizatorski w czynie społecznym zgłoszony, że następnym papieżem powinien zostać pan redaktor Tomasz Terlikowski. No i on już będzie wiedział, bo zna świat, że tak powiem, naiwny to na pewno nie jest. No i szczerze nie będzie mówił, tylko zawsze tak jak redaktor Michnik, zgodnie z mądrością etapu. Proszę Państwa, no widzimy, że tu w zaświatach zapanował znowu nieporządek za sprawą papieża Franciszka, a tymczasem nasz nieszczęśliwy kraj w związku z planowaną Unią z Ukrainą wkracza w etap surowości. No i takim elementem tego zwiastunem tego wkraczania w etap surowości było zablokowanie przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego portalu w Realu 24 za szerzenie ruskiej propagandy. Z satysfakcją doniósł o tym portal pana redaktora Tomasza Sakiewicza, który oczywiście żadnej ruskiej propagandy nie uprawia, tylko ukraińską. No i widzimy, że tropienie ruskich agentów, co to im śmierdzą onuce, już się rozpoczęło, a oczywiście Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego tutaj powinność swojej służby zrozumiała.
Nie wiem, jak długo jeszcze będziemy się tutaj wypowiadali w internecie, bo Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego już na pewno przygotowuje sprawy operacyjnego rozpracowania. Ja tu już bym miał trzecią taką w wolnej Polsce. No, ale przecież na tym się nie skończy, bo ja to jestem mały pikuś, a tu są jeszcze inne portale, które można będzie posądzić o uprawianie rosyjskiej propagandy. Bo kto uprawia rosyjską propagandę? No, po pierwsze ten, który nie uprawia propagandy ukraińskiej, a po drugie ten, który nie ćwierka zgodnie z oczekiwaniami rządu dobrej zmiany. No to wiadomo, jak nie ćwierka, to znaczy ruski agent, bo nawet nieprzejednana opozycja w pewnych sprawach tam się pięknie różni, ale w zasadniczych sprawach to ćwierka w jednym chórze razem z rządem dobrej zmiany. No a kto nie ćwierka, no to ruski agent, wiadomo, i bezpieczniacy z ABW się nim zajmą. Proszę Państwa, widzimy, że przed naszym nieszczęśliwym krajem otwiera się świetlana przyszłość, ale to jeszcze nic w porównaniu z tym, że pani Sylwia Spurek właśnie zapowiedziała zamiar kandydowania w wyborach prezydenckich. No to <laughs> rzeczywiście jest wiadomość. No i od razu zaprezentowała pewien istotny fragment swojego programu wyborczego, mianowicie konstytucję trzeba zmienić, to znaczy nie tyle zmienić, co uzupełnić, wprowadzić tam prawa zwierząt i kobiet. No, <laughs> myślę, że na pewno jak prawa zwierząt i kobiet zostaną wprowadzone, no to jakiego prezydenta wtedy będziemy potrzebowali? Takiego, który by zwierzęta i kobiety najlepiej zrozumiał. No, poza panią Spurek to nikt tak świetnie się nie wczuje tutaj w samopoczucie zwierząt, w dobrostan zwierząt. No i tam z kobietami to się spłakałyby tam i prezydent, pani prezydent i kobiety by się spłakały, także wszyscy byliby zadowoleni, bo nie wiem, czy państwo wiecie, tacy francuscy fraszkopisowie, na przykład taki Claudius de Rullier napisał kiedyś taki bardzo ciekawy wierszyk, że jak to sławna aktorka opowiadała mu o wybrykach swojego pierwszego kochanka, no i na pół ze śmiechem i na pół z rozmarzeniem powiedziała, jak pisze Rullier, te czarujące słowa: ach, to były piękne czasy, taka byłam nieszczęśliwa.
Proszę Państwa, zbliża się gorące lato, nie tylko ze względu na klimat, bo wojna z klimatem wchodzi w fazę decydującą. Jak ludzkość walczy z klimatem, to klimat zaczyna walczyć z ludzkością i codziennie mamy tego nowe dowody, ale przede wszystkim ze względu na przebudowę naszej tubylczej sceny politycznej. Widać przygotowania, bardzo staranne zresztą, do wykreowania lewicowej alternatywy. Nie tylko zapowiadana kanonizacja generała Jaruzelskiego temu ma służyć, ale również nabożeństwo wynagradzające za zniewagi i zelżywości, jakich doznał we Wrocławiu pan profesor Zygmunt Bauman. Otóż pan profesor Zygmunt Bauman został tam wygwizdany i wytupany przez młodzież narodową. W związku z tym prezydent Dutkiewicz, który go tam zaprosił i ściągnął, musiał wezwać golędziniaków i dopiero za zasłony tyraliery golędziniackiej pan profesor Bauman mógł spokojnie duraczyć mniej wartościowy naród tubylczy, bo pan profesor Bauman nie jest żadnym naukowcem, powiedzmy sobie szczerze. To jest propagandzista, który najpierw się obrzezał w latach dobrego fartu stalinowskiego, obrzezał się na marksizm, ale kiedy Władysław Gomułka, jak to powiedziała Golda Meir, umożliwił Żydom opuszczenie cudnego raju, gdzie nasmrodzili ile tylko było możliwe, to profesor Bauman natychmiast się obrzezał powtórnie, tym razem na postmodernizm i w tej chwili duraczy mniej wartościowy naród tubylczy postmodernistycznie. Oczywiście pani Barbara Kudrycka natychmiast padła na kolana białe swoje i zainicjowała nabożeństwo wynagradzające za zniewagi i zelżywości, jakich doznał pan profesor Zygmunt Bauman. No a pan redaktor Wiesław Dębski rozwinął bardzo ciekawą teorię na temat usprawiedliwienia, z którymi się chcę z Państwem podzielić, bo tutaj teologiczne aspekty, jak mamy kanonizację generała Jaruzelskiego, wynagradzające nabożeństwo do Zygmunta Baumana, no to siłą rzeczy teologiczne aspekty się tu wiążą. No i pan redaktor Dębski wysunął hipotezę, że wprawdzie pan Bauman Zygmunt no, mocno nabroił, tam uczestnicząc w różnych zbrodniczych przedsięwzięciach jako komunista, jako politruk kabewiaków i jako tajny współpracownik informacji wojskowej, więc już wszystkich możliwych łajdat się dopuścił. No ale to wszystko nie ma żadnego znaczenia według pana redaktora Dębskiego, ponieważ profesor Bauman wierzył, że komunizm jest dobry dla Polski.
No to okazuje się, według tej hipotezy wiara usprawiedliwia wszystko, ale nie każda wiara. Ośmielam się zwrócić uwagę, że Rudolf Hess, zastępca wybitnego przywódcy socjalistycznego Adolfa Hitlera, też wierzył w narodowy socjalizm i wierzył, że narodowy socjalizm jest dobry dla Niemiec. Ba, nawet mocniej wierzył niż Zygmunt Bauman, bo się nie obrzezał, chociaż był skazany na dożywotnie więzienie w Spandau. I do końca życia wierzył, że narodowy socjalizm jest dobry dla Niemiec i wierzyłby nadal, gdyby dożył, ale nie dożył, bo jak Państwo wiecie, został uduszony kablem elektrycznym przez angielskich agentów, którzy już uznali, że nażył się dostatecznie długo i wystarczy. Podobnie Stefan Bandera. Przecież Stefan Bandera tak samo gorąco wierzył, że nacjonalizm ukraiński i czystki etniczne są dla Ukrainy dobre. Gdyby tak nie uważał, to by ich nie przeprowadzał. I trudno się z nim spierać, proszę Państwa, bo czystka etniczna nosząca znamiona ludobójstwa, tak Senat się odważył to nazwać, jednak przyczyniła się do tego, że dzisiaj prawa Ukrainy do Wołynia nikt już nie podważa, więc czystki etniczne, jak się okazuje, są moralnie pożyteczne. To nie jest tak, jak się nam tu próbuje wmawiać, że to wszystko jest złe. No jak jest złe, jak dobre owoce przynosi, to znaczy przynajmniej dla Ukrainy, bo dla naszego nieszczęśliwego kraju to już nic dobrych owoców przynieść nie jest w stanie, to jasne. Otóż, proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, dlaczego na przykład wiara Rudolfa Hessa jest gorsza niż wiara Zygmunta Baumana. Otóż przypominam, że narodowy socjalizm został zmuszony do bezwarunkowej kapitulacji, podczas gdy komunizm swój pozorowany upadek wynegocjował, a dlatego mógł wynegocjować, że wcześniej jeszcze zdążył się zaopatrzyć w bombę atomową i wodorową. Wygląda zatem na to, że to nie wiara człowieka usprawiedliwia, tylko bomba atomowa. I to jest zupełnie nowy aspekt teologiczny, który całej sprawie dzięki zniewagom i zelżywościom oraz nabożeństwu wynagradzającemu do Zygmunta Baumana za zniewagi i zelżywości możemy poznać. Tymczasem, powiadam, na politycznej scenie szykuje się podmianka. Prawo i Sprawiedliwość pnie się w sondażach w górę. Kandydat Prawa i Sprawiedliwości osiągnął dobry wynik, chociaż jeszcze nie wygrał wyborów uzupełniających w Elblągu. No więc to wprawia w euforię wszystkich zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, że tylko patrzę, jak tak dalej pójdzie, to Prawo i Sprawiedliwość w 2015 roku może uzyskać większość konstytucyjną, no i wtedy zrobi w naszym nieszczęśliwym kraju porządek.
Widać, że nad premier Donald Tusk, nad Platformą Obywatelską, nad premierem Donaldem Tuskiem parasol ochronny rzeczywiście jest stopniowo zwijany. Dwie przyczyny tego są. Pierwsza, no to trzeba znaleźć kozła ofiarnego, bo wkraczamy w kryzys, więc tu premier Tusk się nadaje jak najbardziej, już mu złocą rogi, ale druga przyczyna się pojawiła. Otóż okazało się, że niemieckie firmy, które budowały stadiony na Euro 2012 i budowały różne inne obiekty, nie dostały zapłaty za swoje usługi. Otóż to już nie są żarty. Widzimy, że pan premier Tusk musiał ogłosić suwerenną decyzję, że kandydowanie w tych okolicznościach na stanowisko przewodniczącego Komisji Europejskiej ma surowo zakazane. Surowo zakazane. No i będzie musiał wypić kielich goryczy do końca.